W Nożem i Widelcem wiosna na talerzu. Szef kuchni Rafał Godziemski oraz mistrzyni cukiernictwa Aleksandra Sowa przygotują obiad pełen warzyw oraz domowy deser. Stopień trudności umiarkowany. Zachęcamy więc do wspólnego gotowania. Na dobry początek delikatna polędwiczka wieprzowa z nutą słodyczy oraz domowe lody z wanilią. Program zaczynamy od przepisu Rafała Godziemskiego. To szef kuchni z ponad 20-letnim stażem. Ceni kuchnię polską, francuską i włoską, ale gotuje niemal w każdym języku. Sam precyzyjnie dobiera smaki, lubi też eksperymentować. Czas na polędwiczkę wieprzową skąpaną w aromatycznych przyprawach.
Bardzo lubię łączyć przyprawy. Na patelnię włożę łyżkę musztardy francuskiej, papryki słodkiej, przyprawy do gulaszu, pieprzu czarnego i całość troszeczkę ogrzeję, aby wydobyć ten prawdziwy aromat przypraw. Musimy bardzo uważać, aby przypraw nie spalić. Dodam troszkę oleju, łyżkę masła, świeżą gałązkę tymianku i ładny kawałek polędwiczki. Całość będę powolutku obsmażał. Ważne, abyśmy nie spalili masła i przypraw, bo potrawa będzie gorzka. Dodam szalotkę. Podsmażę 2-3 minuty i przygotowałem sobie taką dobrą wiśniówkę. Zaleję oczywiście całość i chwilę pogotuję, aby mięso lekko doszło.
Wyciągnę tymianek. Mięsko jest jeszcze w środku troszkę surowe, ale na tym etapie dodam rabarbar, świeży tymianek, same listki. Przygotowałem sobie również gruszkę. Przekroję na pół i dorzucę do sosu. Przygotowałem sobie również swoje ulubione powidła śliwkowe z jabłkiem. Dałem też tutaj troszeczkę wiśniówki, podkreślą smak. Kilka rodzynek i pogotuję jeszcze chwilę. W międzyczasie pokroję troszeczkę mięty, dodam ją na sam koniec. Mięso już jest miękkie, gruszki już też pięknie doszły. Świeża mięta. Na koniec wymieszamy. Ugotowałem sobie troszeczkę soczewicy. Rozrzucę na talerz. Idealnym dodatkiem będzie czerwona kapusta na słodko. Piękny kawałek polędwiczki. Nakroję ją delikatnie. Przepiękna, soczysta, śliczna. Oczywiście gruszka i serce dania, sos. Listek mięty jako dekoracja.
Bardzo, bardzo aromatyczne. Na pewno smakuje bardzo dobrze.
Czas teraz na deser Aleksandry Sowy. Wymaga trochę czasu, ale jest warty grzechu. Domowe lody, które po kilku godzinach w zamrażalniku są jak delikatny powiew wiosny. Coś wspaniałego.
Za oknem coraz cieplej, więc najwyższy czas na przygotowanie lodów. Zaczynamy od ubicia białek z połową cukru, który używamy do przepisu. Białka będziemy ubijać z cukrem. Drugą porcję cukru dodajemy do żółtek, które również będziemy łączyć na puszystą masę. I teraz wszystko mieszamy. Ubite białka przekładam do miski. Teraz szybko ją opłuczę i ubiję w niej śmietanę. Teraz ubijemy śmietankę. I nie martwcie się, to już będzie koniec ubijania. I teraz naprzemiennie dodajemy do naszych żółtek ubite białko i ubitą śmietanę. Dzięki temu, że ubiliśmy i białko, i śmietanę, i podbiliśmy żółtka, nie będziemy musieli już mieszać naszej masy podczas mrożenia. Dodajemy resztę składników. Mieszamy.
Jak mieszam, czuję, jak masa jest pięknie puszysta. I dodajemy wanilię. Ja wanilię połączyłam z syropem cukrowym. Wyciągnęłam nasiona z kilkunastu lasek i takim sposobem mogę korzystać z niej dłuższy czas. Całość mieszam. I tak przygotowaną masę przekładamy do pojemnika. Możemy użyć pojemnika jakiegokolwiek. Ja użyję styropianowego. Ważne, żeby był to pojemnik z pokrywką. I przekładamy masę do formy. Pojemnik musi być z pokrywką, aby zapachy innych produktów, które są w zamrażarce, nie absorbowały nam do naszych pysznych waniliowych lodów. Wkładamy do zamrażarki na minimum 5 godzin. Jeśli ktoś naprawdę kocha lody, 5 godzin mija bardzo szybko. Lody przekładamy do pucharka i dla ozdoby posypiemy całość kolorową posypką. I takie domowe, waniliowe lody gotowe.
Więcej informacji o programie na profilu Nożem i Widelcem na Facebooku, a kolejny odcinek już za tydzień.